Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Wszystkie modyfikacje były przeprowadzone w bezpiecznych warunkach przez rehabilitowanego eksperta. Naśladowanie ich wykorzystywanie w domowych warunkach grozi utratą wartości auta, zdrowia lub życia. Nie powtarzajcie w domu.
Dobra, jeszcze to muszę przeszorować. O, tutaj się betenteguje. Najgorsze jest to, że to mi wypadło gdzieś i nie mogę namierzyć, skąd to wyszło. Wszędzie wygląda, jakby było. <laughs> Kurwa, może dwie ktoś wsadził. No, to ja robiłem. Wlej pan to. Jeszcze z papierosem w zębach byłem robić takie <laughs> roboty. O, to by był prawdziwy fachowiec. <laughs> No, nieraz tak się robiło. Tu przy benzynie, tu dym w oczy, kurwa. <laughs> Papieros. To była robota. Teraz już mało takich mechaników, że z papierosem w zębach, kurwa. <laughs> Przy benzynie robi. Nie no, to szlaufem jak nie spłuczesz, to kurwa, to nie spłuczesz. No bardzo dobra robota jest, panie Jacku. No muszę powyciągać te blaszki, bo jak pójdę szlaufem <laughs> wypłukać, to gdzieś polecą. <laughs> Druga. Trzecia. Wszystkie? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu jeszcze na końcu została. Dobra. Bardzo dobra robota. <laughs> A tu świeci pełno, tu się przyklejać. Weź to pan. Dobra, człowieku, to i tak pewnie nie odpalę po twoich modyfikacjach.
No dobra, możemy składać. Po. Co to kurwa? Tak, żebym wyplanował głowicę, że tak o. <laughs> Nie, tu na rolce się kręci. Na łożisku. Dobra, możemy to składać. Więc wrzucamy o. Troszkę te gumeczki tutaj są, widzę. Ale miękkie są. Nie no, twarde jak skała, <laughs> kurwa. Można chyba jeszcze te gumki wymienić. Zaraz zobaczę, czy mam, bo kupiłem do tego Nissana Micry gumki, bo miałem wymieniać, nie? Ale Nissan Micra sprzedany, to gumki się zostały. Może by pasowały. Dobra, nie mogę znaleźć tych gumeczek. Gdzieś tu pewnie się kiedyś znajdą. <laughs> Bo w domu ich też nie znalazłem, więc tutaj gdzieś muszą być wpierdzielone. Dobra, składamy bez tych gumeczek. Te będą jeszcze chodzić. To tu musimy zawory powkładać, że tak powiem. Najpierw. Kurwa, to mi będzie wypadać. Dobra, to niech wypadnie. No to. Tutaj mały. No dobrze, dobrze bym wyszlipował, o, jak pasuje. Mały, duzi, mały, duzi. Dobrze, bo ta gumeczka nam trzyma. Kurwa. <laughs> Ujebane. Po co żeś czyścił, jak to wszystko jest tutaj ujebane. Amelinium przemielę. Zaworeczki. Hopsa. Teraz nam nie wypadną, więc możemy normalnie takie o hops przekręcić. Gdzie to wypadło? Stąd wypadło. Stąd wypadło. No i co? Możemy zakładać sprężynki i te nasze spinki. Jedynie co, no to trzeba o, takie wsadzić. Takie trzeba wsadzić i teraz jak będziemy wciskać, to one same się zapną. W teorii. <laughs> Ale pamiętam, nie, łatwiej jest zakładać niż zdejmować. Pamiętam, że same się praktycznie zapinały. Może tym tak wcisnę i się kurwa zapnie. Pokaż. Kiepsko, bo ten zawór, że tak powiem, powinien się zaprzeć o stół, a on, wiecie, tak głęboko wchodzi. Nie zapięło się, kurwa. <laughs> Muszę tam szmaty podłożyć jakąś, żeby zaworek się nie wyciskał. Nie no, kurwa, idzie z zaworem. Dobra, to daj tym pierwszym sposobem. Zgnieciemy. Kiepsko, że tamten wpadł, wiecie, już przejebany jest, bo wpadła ta jedna spinka już tak głęboko i teraz będzie ciężej ją zapiąć. Też młotkiem może przypierdol. <laughs> Może wskoczy od razu. Czym brałeś?
Nie, nie tym brałem, <laughs> chyba czymś większym. Ruszyło się, o, o. Dobrze jest, teraz gdzie ta spinka? Tu jest. Włóż tak spineczkę, o. I teraz trzeba... Paluchamy, kurwa. O, wypadła pieprzona. Ale da radę tak zrobić. Uważaj pan na paluszki. <laughs> Dobra, i teraz wciśniemy tą rureczką. Nawet tak, będziesz widział z góry, będziesz widział, czy weszło. Nie będziesz widział, bo łapą zasłonisz. Ale próbujemy jak najgłębiej, żeby... O, delikatnie. Pa, zapięło się. <laughs> Bardzo dobra robota jest. Dla pewności. Zapięło się, człowieku. Dawaj następny zabór. Hops. Wkładamy dwie zapineczki. Teraz pójdzie szybciej, bo ta pierwsza mi się spierdzieliła, że tak powiem. Wkładamy następny. I następny. Dobra, i teraz patrzcie. A, jeszcze te muszę powkładać. I teraz będę tylko wciskał rureczką i wszystko będzie się zapinać samo. Hops. Raz, dwa. Andrzej ma. Złoty pierścionek zajebał Bronek z wystawy. I teraz cyk fuch, uwaga. A, chciałem seryjnie pojechać, a przecież tam, tu jest podłożony, to trzeba będzie tu podkładać też. Uwaga. Zapięło się. O kurwa, odpięło. <laughs> Odpięło się teraz. Pokaż, może to tak będzie też się zapinać. O, teraz się zapięło. <laughs> Czyli nie trzeba podkładać nic. Kurwa. <laughs> Zapięło się, zapięło. No nie zapnie, też z tym będzie problem. Też nie zapięło. To jest ta rolka, o. I dużo wyżej z tej strony są zawory. Więc muszę... <laughs> Ale kurwa pierdolnie. Muszę tak zrobić. O, hops. Żeby zawory się zapierały o stół. Kurwa. No nie chcę się to zapiąć. Dawaj teraz tu. Kurwa.
No nie zapina się. Hops, hops, hops. <laughs> Hops. Hops. Nie, tam nie wejdzie tak. O! Zapięło się. Bardzo dobra robota. No Jezus. Wystarczyło tutaj dobrze patrzeć i wcale tak mocno nie trzeba tego wciskać i daje radę. Zaboreczki są, no. Proszę bardzo. Gniazda wyszlipowane. Będzie chodzić. Pokaż się, <laughs> żeby się kurwa nie podpinało coś. Dla pewności. Sprawdźmy. Dobra jest, możemy powkładać te szklanki. O kurwa, nie pasuje. Człowieku, nie pasuje. Piachu żeś najebał, to nie pasuje. <laughs> Ej kurwa, nie pasuje. Nie mów, że każda szklanka w jakieś gniazdo musi wejść osobne. Albo cerateku maczaj. Dobrze, o. Dobrze pan kombinujesz. <laughs> Miseczkę z ceratekiem. I tutaj będzie się maczać. Co nieco. Hops, hops, hops. Gdzie pasowała? Może tu będzie. Pasuje. No jakby stąd była. Hops, hops, hops. Pasuje. Hops, hops, hops. No. Bez oliwy <laughs> nie będzie chciało bliść. Już myślałem, że tu młotkiem coś zagiąłem. Hops, hops, hops. O. Hops, hops, hops. What the fuck? Kurwa. Co jest? Grano. Ej, co jest grane, kurwa? Że to nie chce wejść. O.
Będzie chodzić. <laughs> Łukasz. Będzie, będzie. Chodzi, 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 chodzi. Chodzi. Nasmaruj tutaj i tutaj. Nasmaruj. Umocz paluszka. Trzeba przesmarować. O, tutaj, tutaj. Gdzie to było? <laughs> To tu było? Tu było. Kanaliki, tu jest do olejowania tego simmeringu. Dobra. To było z tej strony. Majster, <laughs> pamięć fotograficzna, człowiek. Kurwa, nie pasuje? Dobra, bo to tak było. O. I jeszcze to. Hops, hops, hops. I hops. To w tą było, czy w tą? O kurwa. Tu jest Fiat w tą stronę. Tu jest w tą stronę. Dobra, obojętne, daj tak. Będzie chodzić. Ruryczki pan nie zapomnij. O, ruryczka. Nasmaruj tutaj. No dodaj. Dobra. I teraz nam tutaj wchodzą szpilki. Które to były te z wyciętym łbem? Olejowanym. Wszystkie tak mają chyba. Dobra, obojętne. Przykręcaj pan. Długości takie same, więc nie trzeba tu kombinować. Nic nie zostało? <laughs> Chyba nic. Była dziesiątka? Dziesiątka. Nic tutaj nie silikonujemy? Chuj tam. Nie silikonujemy. Wydaje mi się, że będzie chodzić. Teraz kwestia, ile newtonometrów trzeba docisku zrobić. Pokaż, kręci się? Jeszcze się kręci. <laughs>
O, już się kurwa nie kręci. Pokaż no, może pójdzie. Ej, idzie. Dobra, będzie chodzić. Tu już żeś dojebał? <laughs> Ale słyszę piasek jak chrupie.
Pakiet premium za 500.
Tak. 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 I tak. Kręci się? O kurwa, nie kręci się już. Chodzi, dobrze. Będzie chodził. <laughs> Właśnie to musi się wyszlipować trochę. Także teraz dociągamy konkretniej. Kurde, nie pamiętam, jak to było dokręcone. Czy to było bardzo mocno, czy... Już pan gwintu nie urwał. No dopiero będzie. Dopiero będą jajca. Kurde. Dobra. Chyba już nie trzeba więcej, przecież to się nie odkręci. Troszkę benzynką. Zaraz tutaj trochę silikonu. Pokaż. <laughs> Kurwa, zastygnięty. Dobrze jest. Wygrzebiesz pan troszkę. Najlepszym silikonem do takich części był biały, pamiętam. Bo te takie kurwa inne to za kruche i rozpuszczają się. A ten biały taki był dobry silikonik. Już pan kurwa wypchnij troszkę. Tutaj damy <laughs> troszkę silikonu. I paluszkiem trzeba teraz. O, hopsaj, hopsaj. Hopsaj, hopsaj.
Zakładamy tutaj.
Hops. Trzy śrubki. A nakrętka od czego została? Trzy śrubki. Jedna długa, dwie długie, jedna krótka. Tutaj, a tu idzie nakrętka, dobra. Dobra, ale żem tu skręcił na maksa tutaj w ogóle. Kurde człowieku, dokręcaj szybko.
Dobra. Jest. Ej, prawie żeśmy już zregenerowały. <laughs> Dokręć. Dobra. Jeszcze jedna nakrętka powinna być. Nie widzę. A, to ta, co mi spadła gdzieś. Zaraz poszukamy. Nie znajdziesz takiej małej nakrętki. Spadła się, poturlała i dupa. No nie znajdziesz. Znajdziesz, kurwa, jak coś będziesz śrubokręta szukał. Dawaj. <laughs> Dawaj jakąś, kurwa, dziesiątkę. Tu są te, co w cylinder wrzucałem, też dziesiątka. O. Luksusowo. Złożone, złożone. Teraz będziemy... Kręci się. <laughs> Daj no klucza. Przeraża mnie to coś. Pokaż za duzi. 19, 17 by to było. Pokaż, że nie chodzi. Będzie chodzić. Andrzeju, weź tutaj kurwa na oliw to. Jutro przyjdę, będzie zardzewiałe. <laughs> Teraz przekręćmy parę razy może. Pokaż, gdzie chodzić. Gdzie chodzić. O, już trochę lżej, już się by robiło. Co nieco. Luksus chodzi. Dobra, ustaw na do góry. Jest, jest. No dobra, słuchajcie. Złożone, złożone. Podtuningowane. Wyślipowane. <laughs> Co nieco. Będzie chodzić. Także w trzeciej części zamontujemy, odpalimy. Spróbujemy odpalić <laughs> i zobaczymy. Także git malina, do następnego strzałeczka. Cześć. Daj no paliwem troszkę, kurwa, daj. Łapeczki pomyjesz. O. Paliwem zawsze dobrze się myło. Zobaczymy, czy jeszcze na oktanach nie oszukują. Ręce jak nowe. <laughs> Jak u Bobasa. Teraz te kable weź popodłączaj. <laughs> Dobrze jest. Gaśpa. Warsztat. Starczy na dzisiaj. Już 20:10 je.